Dobra, witamy was w naszym... Kurwa.
Witam wszystkich. Yy, kurwa.
O kurwa.
Zabierz mnie do swojej obory?
Tam ci świnie i maciory. Będziemy walać dół.
Bądź świni. Dzieci jak tak. Szwilce.
I nie żałuj. Ja pierdolę. Spuszczać? No ja się nie będę. Spuszczać to ty się możesz.
Pajdą mam sześćdziesiątkę, znaczy trzydziechę bez przedniego zawieszenia, panie Pawło, jebu dub, jak pierdolnął się zawiesił, ha.
Hejter.
Panie wojewodo, coś nie jest tak. Coś nie jest tak. Myślę, że tutaj, panie wojewodo, mamy wspólne zdanie na ten temat.
Kurwa.
Yy, kurwa.
Hey, there's nothing in this world that can take me from my girl. I got a heart screaming. Oh, I could be falling for lust, but that ain't good enough. Baby, I'm falling for love. I'm falling in love. Let's go!